No to cześć, pakujemy paczuszkę z dwoma hobbyhorsami, które w tym momencie wyjeżdżają. Wyjeżdża między innymi konik e, w połowie robiony przez Amigę, w połowie przeze mnie, e, razem z tym halterkiem. Tak wygląda konik. Konik już jest wraz z kijem, mam nadzieję, że się zmieści. Zaraz go tam upcham. Zmieścił się, bardzo dobrze. Większych kartonów nie mam niż ten. No i drugim konikiem jest on. Drugim konikiem jest on. W rozmiarze, w, w rozmiarze, aha, jeszcze agrafka. No tak. Dobra, agrafka ściągnięte. Ściągnięte trzy sztuki agrafki. Grzywka jak zawsze musi być grzywką, grzywką. Okej, tak. I wyjeżdżają one razem. No i chyba już jutro będzie pakowanie jeszcze jednego konika. Dodaję jeszcze liścik. Tak. I ogólnie, że mam duży worek, powiedzmy duży, z jakimiś rzeczami, których nie potrzebuję. Damy coś w gratisie. Zobaczymy, co się wylosuje. Ogólnie, że paczka leży, leży. <laughs> Paczka dosłownie leży. <laughs> Paczka będzie jechać do młodszych osóbek. Wylosowały się naklejki. Takie do ogłowi i tak dalej. Zawsze coś, coś jeszcze się da. Kreatywność przede wszystkim. Nie wiem, co ja mam z tą rolką zrobić, ale ktoś coś wymyśli. No, można pakować paczkę. Dobra, paczuszka zapakowana. Karton jest już trochę po przeżyciu, ale jest ok. Jest solidnie, mocno zapakowane, nie ma prawa się otworzyć. I nie są to materiały, chociaż jak wiecie, jest to paczka z przeprowadzki. No. Były tu kiedyś materiały.